Dziwny pokój. Tu sobie siadłem. Takie dźwięki jakby... O. Czegoś podobnego. Myślałem, że to sąsiad gdzieś tam u góry chodzi. Czy tam lokator. Nie bardzo. Było tak ciemno, że... Tu też słyszałem taki dźwięk, ale bardziej takiego trochę cieknącej wody. Myślałem, że to kaloryfer, bo ręką tu, a tutaj nie ma kaloryfera. Dziwne. I tam. I tam też usłyszałem coś takiego. Nie, nie, to za głośno. O, takie może coś takiego. Pole magnetyczne też tu przy gniazdkach, ale też tu. Tu było większe. Na czujniku. Przy tej lampce też niewielkie jakieś. A tu cały czas pokazywało. Pole magnetyczne. Nie, nic się nie dzieje.